Szczęść Boże, dzień dobry, ja się nazywam Hubert Kampa i jestem ikonopisem, a to jest krótkie wyjaśnienie kolejnej ikony. Ta ikona nosi na imię Panagia Elevraia, czyli Matka Boża Przeczuwająca. To wyjątkowy wizerunek w ikonografii bizantyjskiej, który należy do typu Hodegetria, dzięki wskazującemu na Chrystusa palcowi Maryi. Ikona ta głęboko wyraża troskę Boga o człowieka. Chrystus z ręką na policzku w geście przepełnionym zmartwieniem i przeczuciem symbolizuje obecność Bożą w naszych ludzkich troskach. Scena układa się w pełną emocji kompozycję, w której mieszkańcy nieba przyglądają się ludziom z czułością i współczuciem. Modlitwa przed tą ikoną niesie łaskę poczucia realnej obecności Boga i Maryi w naszych codziennych zmaganiach i przeżywania trosk z nami. Podobał Ci się opis? Obserwuj kanał i media po więcej. Możesz też postawić mi kawę, by wesprzeć moją działalność. Link w komentarzu. Chciałbyś mieć ikonę? Zapraszam do zamówienia na stronie pisarzikon.pl. Chcesz wesprzeć moją fundację? Możesz to zrobić, kupując kalendarz 12 imion rodzącej łaski. Link w komentarzu. Do usłyszenia.